To co chce i tu stary leci.
Nie wiem, możemy zrobić jeszcze drugą zwrotkę, jak wam się chce.
I jak wrócę z Dobra, ty wróć do grania w Minecrafta, a jak wrócę z nudesami, to wtedy mogę robić tekst.
Ty, dobra, bo mi wyjebało tego.
Actually można tak zrobić, no ale nie wiem, mogę w za chwilę pograć.
Ty. Daj mi kod, bo mi wyjebało.
Co ci wyjebało?
Wyjebało.
Co wyjebało?
Twitcha mi wyjebało.
Dupę ci wyjebało, trudno.
No daj mi kod, pedale jebane.
<laughs> No masz ten sam, kurwa. Masz się udław.
Jakie doksy? Jakie doksy?
Wyjaśnię, o co chodzi.
Jakie doksy?
Co?
Jakie doksy? Kod do Twitcha. Debilu jebany.
No to było trzeba, kurwa, <laughs> gadać.
Kod
Masz wklej tam, podziała.
pedale jebany.
Ale actually nie powinienem tego robić.
Co ty robisz?
Bo na streamie nie powinno się pokazywać tego kodzika.
A ty debil! Debil!
Co debil.
Wysyłaj mi go już. Nie wysłałeś czy wysłałeś?
No ciekawe kurwa jak. No ciekawe kurwa jak.
Wysłałeś czy nie?
Jaki kurwa kod? Jak mam ci kurwa go wysłać, skoro mamy kurwa jebanego tego?
Streama. O to ci chodzi.
No. No.
No, kurwa, to że ekranu już nie umiesz zmienić, no to dobra. Wybaczę ci. Wybaczę ci, wybaczę ci, wybaczę.
Niech ludzie patrzą na moją niech ludzie patrzą na moją szpetną mordę.
<laughs>
<laughs> Niech ludzie patrzą na moją szpetną mordę.
Gdzie? Ale <laughs> wyślij go na Discordzie.
<laughs>
Weź go sobie rozdziel i...
Pierdolę. Nie mogę. Gdzie jest ten niby pierdolony kod? Ustawienia?
Discord.
Transmisja? Tak.
Discord.
Masz się udław.
Co to jest?
No kod do Twitcha.
Co to kurwa jest?
No kod do Twitcha.
Ja wyjmuję kodu, a nie...
Co ty kurwa chcesz?
No kodu do zalogowania się.
A, to nie wiem.
No na e-mailu masz.
W jakim kurwa e-mailu? Ja nie znam żadnego e-maila. A, ten kodzik co na e-mailu ci wyskakuje, tak? O to chodzi?
Nie.
Reklamę kliknąłem.
To było trzeba tak pierdolić od razu.
No kurwa. Stary cię pierdoli na dywaniku, a nie.
Ten prosił kod do Twitcha, dostaje kurwa doksy i klucz do streama.
Kurwa, mówię o kody, a ten... Wyślij linka jakiegoś, który nie działa.
Nie.
Nie, Marcin, ja nie wiedziałem, że jesteś aż tak ułomny.
Naprawdę, co ty musiałeś sobie kurwa pomyśleć?
Ja wiedziałem, że jesteś ułomny, ale żeby nie zrozumieć prostego komunikatu.
Halo, ramka, napraw mnie.
<laughs>
Ej chuj.